Dobra, bo to trzeba wymaga szybkich palców, widzicie? Pa. Tak, później dajecie otwór, dajecie laskę. O kurde, i zmisklikowaliście. Dobra, wsadziłem to do środka. No. O kurde, to niezły duriel. O cię panie. Bo to nie... Czyli wchodzę, F3. Ciach, lecę. Podnoszę mnie. F2. Dwójka, F1. Dobra. A kurde. Ja pierdolę. No ale gdzie ja się wywaliłem? Tu. Dawaj, pomóż mi. Dobrze. No i co? Już się wyłożył. To nieźle. No, gościu, spadaj z tym slowem. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Ja pierdzielę. Dobra, F3, jazda, wchodzimy. Lecimy. To bierzemy tak, tutaj zbieramy. A, dobra, to tak nie działa. To tak nie działa. To tak nie działa. Nie, to tak nie działa. W sensie ja chcę mu tak właśnie zarąbać raz, a porządnie. Tylko problem jest taki, że muszę najpierw to wystakować. Nie? Dobra, F3. Wchodzimy. O nie! F4. Nie, F3. W dupę. On za szybko pada, ten ziomek. Raz. Jeden stack. Nie no, kurwa, patrzcie na to! Dlaczego? Tyle w temacie. Walnij mu chociaż raz. Dobra, wyłaź, wyłaź stąd! Jo pierdzie. Raz, dwa i trzeci stack. I walnij go. Wyjdź, wyjdź stąd, wyjdź stąd. No, nie dostał. No nie mnie, nie mnie. Raz, dwa, trzy i walnij. Dobra. Uuu. Ty! O, widzisz? Padł. Essa, mówiłem, że łatwo.